Nie ma z kim rozmawiać, wbrew temu, co w swojej wypowiedzi mówiła Kazimiera Szczuka.
Witam serdecznie. Zdecydowanie uważam, że nie ma z kim rozmawiać po tamtej stronie. I powiem tutaj może parę kontrowersyjnych myśli, bo tutaj w pełni nie zgadzam się z żadnym z przedmówców i to pokrótce uzasadnię.
Myślę, że to wszystko należałoby to powiedzieć.
Ja uważam, że religia jako taka jest szkodliwa.
Kardynał Lemańskiemu najlepiej.
Jest szkodliwa społecznie, a wynika to z tego, że w zasadzie wszystkie chyba religie, których jest na świecie kilkadziesiąt, ponad dziesięć tysięcy, zakładają fundamenty swojej religii na pogardzie dla rozumu, na pogardzie dla drugiego człowieka, nie tylko, tak jak pani tutaj Kazimiera Szczuka mówiła, dla kobiet, ale w zasadzie w ogóle dla, dla człowieka, dla drugiego człowieka, dla innego człowieka. Ponieważ w każdej religii mamy zapisy, że jeżeli się modlimy, jeżeli przestrzegamy pewnych reguł, to jesteśmy po prostu lepsi. I y, szczególnie prowadzenie tej indoktrynacji y, wśród dzieci powoduje, że one dorastają właśnie z takim poczuciem, że inni są gorsi. Bo to nie jest y, takie pozytywne myślenie, że ja jestem lepszy, ale może być ktoś inny lepszy, tylko nie, skoro ja się modlę, skoro ja tak postępuję, to ja muszę być lepszy, a ten ktoś inny jest na pewno gorszy, jeżeli postępuje czy myśli inaczej. Uważam Kościół i religię za bardzo szkodliwą społecznie, co nie znaczy, że jako polityk czy członek twojego ruchu zamierzałbym zakazywać religii. No tak jak z, z paleniem, prawda? No, palenie jest także bardzo szkodliwe i zgubne skutki przynosi, ale jesteśmy partią wolnościową. Jeżeli ktoś zamierza się truć tytoniem, to przecież nie będziemy mu tego zabraniać, ma do tego prawo. Natomiast wszystkie religie także są po prostu ekspansywne. One nie pozostają mm, bierne, one się nie, nie zadowalają takim stanem posiadania, jakim jest, tylko cały czas postępuje eskalacja żądań, nakazów, zakazów. No i dlaczego uważam religię za szkodliwą społecznie? Właśnie między innymi to, co powiedziała pani Kazimiera Szczuka. Ta ogromna dyskryminacja i pogarda dla kobiet, które nie mogą dostąpić sakramentów pewnych, nie mogą być duchownymi kapłanami akurat w religii katolickiej, nie mogą pełnić tych najwyższych funkcji w kościele.
Uważam też religię dlatego za szkodliwą społecznie, ponieważ jest oparta na kłamstwie. Jest po prostu oparta na kłamstwie. Dzisiaj to już wiemy. Kiedyś ludzie nauki przypłacali to życiem. Gdyby nie Kopernik, pewnie nadal, gdyby władzę sprawowali hierarchowie kościelni, nadal pewnie byśmy uważali, że Ziemia jest płaska i to słońce się kręci dookoła Ziemi, a nie odwrotnie. Więc to także spustoszenie, które czyni w umysłach ludzi, jest, jest bardzo, jest bardzo szkodliwe. Oczywiście nie każdy chłonie bezkrytycznie te wszystkie, to tą tak zwaną papkę i wśród ludzi wierzących są ludzie światli, rozumni, natomiast chodzi mi o samą istotę religii, oparta na kłamstwie i zawsze jest w kontrze do nauki, zawsze jest w kontrze do postępu. Jeżeli chcemy się rozwijać, jeżeli chcemy, żeby nasz kraj rozwijał się szybko, nie możemy przywiązywać się aż nadto do tradycji. Tradycja jest piękna, jest ważna, natomiast nie może ona być głównym fundamentem, na którym chcemy zbudować rozwój tego kraju. Jeżeli będziemy tylko bazować na tradycji, to jest wróg postępu, nie zrobimy żadnego kroku dalej.
Pielgrzymki na autostradę.
Maria Skłodowska-Curie, gdyby, gdyby chciała być tradycyjną kobietą, to nie byłaby
Noblistką. Laureatką.
laureatką Nobla, nie, nie wynalazłaby kilku pierwiastków, więc tych przykładów można by mnożyć. I teraz ta kontra do nauki jest o tyle, o tyle niebezpieczna, że tutaj wszystkim dogmatom i różnym twierdzeniom z automatu nadajemy jakiś taki pierwiastek boskości, nie przedstawiając absolutnie żadnych dowodów.
Dlatego w Polsce zikwiduje ona, bo miała kochanka.
W nauce jakikolwiek eksperyment, który się powiedzie, musi być wielokrotnie powtórzony w odpowiednich warunkach i musi być poddany krytyce. Dopiero kiedy się on wielokrotnie powiedzie, można powiedzieć, że jest to coś prawdziwego i mamy na to dowody. W religii nie musimy mieć dowodów. Wystarczy po prostu powiedzieć, że tak musi być. Na przykład ja wam dzisiaj powiem, słuchajcie, ja muszę mieć rację. Ja mam dzisiaj rację. Dzisiaj ja mam rację, wiecie dlaczego? Dlatego, że moja mama nigdy nie spała z żadnym mężczyzną. Dlatego mam rację. Ja to wiem. Nigdy nie spała z żadnym mężczyzną. I dlatego ja mam rację. I musicie się wszyscy mnie słuchać, bo inaczej zgnijecie w piekle. Będziecie się smażyć, będziecie po prostu torturowani. No taka jest retoryka niestety e, Kościoła i e, zamysł religii. I właśnie to jest, to jest, to jest bardzo szkodliwe, bo zabija w dzieciach. Ja to obserwuję chociażby nawet w stosunku do własnych dzieci i ich rówieśników. W wielu nich jest zabity taki krytyczny sposób myślenia. Wszystko przyjmują, a już dzisiaj w świecie nowoczesnych technologii, to jeżeli im się powie, że teleportacja jest możliwa, to oni to wiedzą i są przekonani, że teleportacja jest w tej chwili e, możliwa. Nie potrafią e, zmierzyć, zważyć pewnych, pewnych twierdzeń i krytycznie na nie spojrzeć, tylko po prostu skoro osoba z autorytetem starsza tak mówi, to tak musi być.
Jak nawet mają inny pogląd, to nie chcą go wyrazić. Nie chcą się narazić na złą ocenę.
Dlaczego jeszcze Kościół jest szkodliwy? Otóż dlatego, że uważa i religia, narzucając nam pewne, pewne przykazania, nakazy, no na przykład twierdzi, że prezerwatywa jest bardziej szkodliwa niż AIDS, prowadząc do zguby wielu ludzi. W przypadku Świadków Jehowy chociażby przekonania, że nie należy dokonywać transfuzji krwi. No to również stoi w sprzeczności z konwencją dotyczącą praw dziecka i konstytucyjnymi też gwarancjami dostępu do, do, do leczenia. No i w tym wymiarze też uważam, że to jest, to jest bardzo szkodliwy aspekt. No ostatnio pojawiający się oczywiście gender. Kościół i religie zawsze potrzebują czymś straszyć i jedyne, czego od nas tak naprawdę potrzebują, to zauważcie, że to są zawsze pieniądze. Potrafią czynić cuda, natomiast nie mają smykałki do tego, żeby sami jakoś zarobić pieniądze. Tylko wyciągają zawsze ręce po pieniądze publiczne, wyciągają ręce po nasze pieniądze. Więc proszę Państwa, religia musi być, musi być, jeżeli kraje mają się rozwijać, jeżeli mamy stawić czoła wie, wielu cywilizacyjnym zagrożeniom, jakie przed nami, przed nami stoją, to musimy się po pierwsze jednoczyć, organizować, uczyć i musimy zepchnąć religię po prostu do pewnych określonych ram. Tak jak jest z paleniem. Proszę bardzo, każdy jeżeli chce palić, niech pali, ale niech nie zatruwa wszystkich wokół. W związku z tym ja jeszcze może ostatnie zdanie, bo nie wiem, czy nie za długo mówię, tu nie wiem, czy kolega nie, nie mierzy czas, nie chciałbym tutaj Państwa zagadać, natomiast spójrzmy na Izrael i Palestynę. Stolica dwóch różnych monoteistycznych mm, religii. I co się tam dzieje? Dlaczego tam nigdy nie ma pokoju? Dlaczego nie ma? Dlatego, że zawsze któraś z tych religii, jedna albo druga, powie weto do każdego porozumienia. I właśnie to, te wszystkie religie monoteistyczne, które każą nam przy, przyjmować zupełnie bezkrytycznie, bezrozumnie jakieś twierdzenia jako święte, jako zbawienne, no powodują, że to też jest bardzo szkodliwe i widać tego skutki na Bliskim Wschodzie, gdzie ludzie przelewają krew i nigdy tam nie może być e, e, nastać, nastać pokój.
Dziękuję bardzo.
E, dziękuję serdecznie.